Cześć, mówi Luigi ze sklepu MotoX. Prezentuję but motocrossowy Falco Extreme Pro 3.1. Jest to nowoczesny but do motocrossu, enduro lub na quady. W pełni zabezpieczony, posiadający aluminiowe klamry, zawias w kostce oraz zawias pomiędzy łydką a ścięgnem Achillesa. Zobaczcie, że mimo iż są zawiasy, but jest płaski. Cholewa buta jest wykonana w jednej części z podeszwą. To powoduje, że on jest sztywniejszy i trwalszy. We wnętrzu znajduje się dodatkowy but, który ma kostki chronione ochraniaczami D3O. Wnętrze buta ponadto jest wyłożone tkaniną, która oddycha, jest antybakteryjna i zapewnia wysoki komfort użytkowania. Na koniec jeszcze bardzo przydatna informacja. But w cholewie, tutaj w podbiciu, jest stosunkowo szeroki i wysoki i wielu osobom to może przypaść do gustu. Zapraszam.